Zostałem osobiście tak mocno potraktowany przez Teatr Wybrzeże, że to, co ja piszę, to jest stek kłamstw i w ogóle jakieś okropne rzeczy i tak dalej. Proszę mi powiedzieć, jak się przedstawia sytuacja po... No właśnie, co z Grzegorzem Wiśniewskim, od tego zacznę. Co z rekomendacjami Komisji Antymobbingowej? Czy pan jako dyrektor, kierownik zakładu pracy, bo chyba to w takich kategoriach też się traktuje, będzie, jakie są to rekomendacje, czy będzie pan je realizować? Proszę powiedzieć możliwie jak najwięcej, bo mnie, nie tylko mnie, bardzo smuciło to, że Teatr Wybrzeże milczy.
To po, po pierwsze na ten temat wolałbym rozmawiać przy następnej premierze, a nie przy tej, tak? To znaczy będzie tak wygodniej i prościej, bo rozumiem, że mówimy o niepokoju, który będzie w lipcu, więc te wszystkie tematy. W tej chwili, mówiąc też wprost, Grzegorz Wiśniewski jest na zwolnieniu lekarskim i nie chciałbym publicznie opowiadać o tym, co się z nim stanie w momencie, gdy nie porozmawiam z tak zwanym pracownikiem, tak? Czyli bo jest pracownikiem i ta relacja tutaj pracownik-pracodawca jest akurat elementem istotnym.
Ale rekomendacje nie są tajemnicą.
Natomiast jeśli no są, ale nie ma potrzeby opublikowywania tego wszystkiego, tak? Znaczy, natomiast odniosę się do tego, znaczy mnie obraża to, jeśli pan mówi w swoim artykule, że ten czy ów reżyser musi się z każdym przespać, bo to jest nieprawda i to jest, no tak, ale no, ja, ja mogłem tak zrozumieć, no ale to nie, nie jest tak, że wszyscy aktorzy przechodzą przez jakieś sito, które po prostu e, narusza, więc uważam, że
A, ja tak nie napisałem. No pan tak mógł zrozumieć, ale ja tego nie napisałem. Ale przepraszam, przepraszam, ja tego nie napisałem, to już jest interpretacja.
ale, ale
Wiem, że jesteśmy w teatrze i wszystko jest umowne, ale bez przesady, ale bez przesady.
nie jest umowne. To, to akurat jeśli w teatrze sprawy nie są umowne, więc
Bardzo delikatnie, bardzo delikatnie zarysowałem problem i dostałem baty od Teatru Wybrzeże. Kopciński mnie wyzwał od donosicieli.
nie, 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 nie wiem, co, co zrobił Kopciński. Ja to traktuję tę sprawę bardzo poważnie i w ogóle mówienie, wie pan, mieszanie mobbingu z molestowaniem jest dla mnie jakimś też nadużyciem, które no tutaj w naszym teatrze nie miało miejsca, więc ja bym jednak chciał, żebyśmy też umieli to jakoś tam rozróżniać i, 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 i jeśli A pewnie będą takie jakieś pojawiały się pytania przy, przy okazji następnej premiery, to no, postaram się tam udzielić takich informacji, które, które będę mógł udzielić, tak, i, i które będę uważał, że, że są no takie, jakie, jakie mają być.
A czy,
No.
a czy możemy się umówić na coś więcej niż oświadczenie? Bo oświadczenie to jest one way, one way ticket.
To nie będzie oświadczenie, ja nie będę...
Ja chciałem z panem porozmawiać na ten temat.
Ja nie,
Czy jest to możliwe?
ale, ale, no, ale na temat czego? Na temat tego, czy...
No, na temat tej sytuacji, skoro pan mówi, że ja pisałem takie rzeczy, to chcę panu udowodnić, że nie tylko nie pisałem takie rzeczy, ale że nie pisałem o wielu innych rzeczach, o których informowali mnie pracownicy, aktorzy Teatru Wybrzeże, a to dlatego, panie dyrektorze, że najpierw chciałem uzyskać informacje z Teatru Wybrzeże. To nie jest tak, że nic się nie stało. Ja czułem się bardzo dotknięty, jeśli państwo po tylu latach naszej współpracy potraktowaliście mnie z buta, mówiąc, że to jest tekst kłam... I to cały teatr, cały teatr tak sądzi.
To znaczy z buta tego nikogo nie traktujemy, to po pierwsze, natomiast nie chcę się tyle licytować, kto został bardziej dotknięty, natomiast ja się czuję odpowiedzialny za, za cały zespół, tak? I ma pan taką łatwość, że tak powiem, szachowania pewnych wyroków, które są po prostu czasami wyrokami no, nie, nie, niesprawdzonymi <laughs> albo po prostu nie, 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 nie mającymi prawa się pojawić w przestrzeni publicznej, a rozumiem, że ta przestrzeń publiczna pana interesuje. Tak i tyle, no ja, ja po prostu w tej, w tej sprawie. Natomiast no, kiedyś, teraz, teraz, no tak, to bo teraz ani nie ma czasu na taką dyskusję i tak dalej, więc
Dobrze, to nie będę męczyć, ale... No okej, dobrze, to mówię, nie będę, ale czy możemy się umówić na spokojną rozmowę tete-a-tete i vis-a-vis dwudziestego trzeciego chyba?
kiedy mamy tą premierę? Kiedy mamy? Trzeciego?
Znaczy, my za dwa tygodnie mamy po prostu premierę Niepokoju i będzie próba medialna, podczas której będzie pan porozmawiać.
Tak. To tak, tak. Ja, tak myślę, że będzie naj, najprościej. Tak?
Tak, na spokojnie, bez tam pośpiechu.
Znaczy nie wiem, czy na spokojnie, ale
Znaczy nie no, to będzie premiera i będzie próba medialna i będziemy mieli okazję.
po, porozmawiamy na tym, ja, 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 ja.
Ja wiem, Grzegorz, to ja próbuję, wiesz, z panem dyrektorem umówić się na osobną rozmowę na ten temat, jeśli można.
No ale właśnie dyrektor powiedział, że będzie mówił na próbie medialnej Niepokoi za dwa tygodnie, więc jakby absolutnie.
To znaczy, tak, bo ja no, no, mogę się umówić tylko w związku z tym, że, że bo ja generalnie nie boję się rozmowy, tak? Natomiast e, sprawa jest e, ważna, czy, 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 czy na tyle ważna, że no chciałbym jakby wiedzieć, co pan tam ma, bo, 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 bo tak jak mówię, nie zawsze mam do końca pewność, w jaki sposób ten materiał jest wykorzystywany.
No, no tak, tak.
Mhm.
Dobrze. To proszę powiedzieć, czy to, co teraz było nagrane, może być opublikowane?
Chyba tak. No.
Dobrze.